Witajcie wszyscy w kuchni Marioli. Dzisiaj przygotujemy rewelacyjne roladki śledziowe z musztardą, ogórkiem, w zalewie pomidorowej i podsmażoną cebulą. Są przepyszne. Zapraszam na krótki filmik i do wspólnego przygotowywania tych śledzi. Dokładna lista składników właśnie się Państwu ukazuje. Uszykowałam sobie pokrojone kiszone ogórki oraz musztardę stołową. Mam tutaj płaty śledziowe, jest tutaj przeszło kilogram. To są śledzie zielone, niesolone. One są wypatroszone, tak więc teraz z nich ściągniemy skórkę. Tu już mi się z dwóch płatów udało. Odkładam je na bok. Bardzo łatwo skórka schodzi ze śledzi. Każdy płat śledziowy przyprawiamy solą i pieprzem. Każdego śledzia smarujemy musztardą. Proszę, tak to wygląda. Kładziemy kawałek ogórka, zwijamy i spinamy wykałaczką. Powstanie roladka. Przygotujemy zalewę do śledzi. Do miski dodaję pół szklanki oleju, do tego jedna szklanka wody, pół szklanki octu, dwie łyżki cukru, płaska łyżeczka soli, cztery pięć łyżeczek przecieru. Dodam pięć. Dobra. Zalewę mieszamy. Cebulę kroimy w talarki. Przekładam ją do garnka. Przyprawiam ją odrobiną soli, wlewam odrobinę oleju i podsmażam. Cebulę podsmażam do momentu, aż zmięknie. Następnie na podsmażoną miękką cebulę ułożę rolady ze śledzia, wleję zalewę i całość zagotuję. Od zagotowania się zalewy gotujemy siedem minut. Gaz zakręcamy, przykrywamy garnek i zostawiamy te śledzie, aż całkowicie ostygną. Śledzie chłodziłam całą noc w lodówce. Najsmaczniejsze są na drugi lub trzeci dzień. Już możemy je spróbować. Wspaniale wyglądają, ależ piękna ta cebulka.
Proszę, tak wyglądają śledziki. Jeszcze spróbujemy. One przepięknie pachną. Mm. Cebulka cudo. Mm-hmm. Cudowne. One jeszcze tak mocno nie przeszły zalewą, ale już są rewelacyjne. Polecam Państwu przepis, naprawdę są pyszne. Śledzie są przepyszne. Jak już raz je tak przygotujecie, będziecie przygotowywać je cały czas. Są po prostu bardzo smaczne, idealne na przyjęcie na święta i nie tylko. Polecam Państwu przepis. Moi drodzy, subskrybujcie kanał, będziecie na bieżąco z moimi filmikami. Ja już dziękuję za obejrzenie mojego filmiku i zapraszam na kolejne.